Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Medieval Dynasty. W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie zrobię może jakieś proste misje i dokończę nasz przebudowany, że tak powiem, płot, który przynieśliśmy. O, tu dziecko ma dla nas zadanie, pewnie jakiś młotek albo coś. Co on chce? Drewnianą włócznię. O. A, no dobra. Przy okazji zobaczmy. On to chciał. Tu jeszcze ktoś ma zadanie. Chcę dobić do tego 1700, co tam mamy reputacji dynastii. Wtedy będę mógł sobie zrobić, znaczy nająć kolejną osobę. Co byś chciał? Aha. Przyniosę ci żelazo, ale nie z jaskini, tylko od siebie z tego. Chyba że już wykorzystali wszystko. Zobaczmy. Ruda żelaza. Nie, nie wykorzystali. Doskonale. Zobaczmy, ile on potrzebuje. 5. Witaj, Baldomerze, oto twoja ruda. Ale to tylko kasa. Nie, dobra, mam reputację 24 i żelazny młotek. O, super. Spoko interes. Dobra, drewniana włócznia, to będę potrzebował drewno do tego. Dobra, to w takim razie idę. No. Idę ściąć jakieś drzewo, bo i tak mi potrzebne tutaj na palisadę. I przy okazji to drzewo wykorzystam do zrobienia tej włóczni. Dobra, zobaczmy. Jakby to tutaj pociągnąć w ogóle? Patyki będą potrzebne do wytyczenia ścieżki. Muzyka, którą słyszycie, oczywiście z twierdzy. Nie wiem, dlaczego cały czas mam ten błąd z tą zacinającą się muzyką z gry. Wydaje mi się, czy bliżej można dać? Nie, nie można dać bliżej. Mogliby troszkę zmniejszyć to wykrywanie kolizji, tak żeby tą palisadę bliżej można było dać. Dobra, dajmy gdzieś powiedzmy tutaj. Zbudujmy ten kawałek i zajmiemy się wtedy dopiero kolejnym. Tutaj zaraz wpadniemy w szał ścinania.
O kurde, machnąłem się. Leci drzewo! Jeszcze tutaj parę drzew. W razie czego będziemy mogli zawsze się tutaj rozwinąć. Kurde, jakbym się tak naprawdę uparł, miał taką potężną wioskę, to mógłbym mieć z przepływającą rzeką. Pomyślcie. Tutaj zabudował i tam. No dobra, to już musiałbym, nie wiem, mieć ze 200 osób w tej wiosce. No ale nikt nie powiedział, że nie możemy. Na jakimś, powiedzmy, odcinku 250, jakbym nagrywał tak długo i tak długo by dodawali. I powiedzmy tak, o, tam gdzieś ten, wioska taka, gdzieś tam w górę jak się podnosi ten teren, powiedzmy zamek by stał. Tak by było. Nie ściemniam. Dobra. Nie wiem, jakoś bardzo przyjemnie się w tej grze to buduje wszystko. Dobra, kłoda, kłoda, kłoda. Dobra, to wykop, niczego nie będziemy marnować. Poza tym, <clears throat> niech mi już te drzewa tu nie rosną. Patyki można pozbierać, czemu nie? W ogóle zauważyłem, że chyba jak ścinam teraz te drzewa, tak, to pióra od razu mi chyba do kieszeni tak jakby lecą. Dobra. O! Ukryło się drzewo, można powiedzieć. Dobra, leci. Teraz pewnie mnie przeciąży, ale jeszcze do tego nie doszło. O, jeszcze 4 mogę wziąć nawet. Zanim mnie przeciąży. I teraz mnie przeciąży. Dobra. Zróbmy sobie ten patyk, znaczy tą drewnianą włócznię. I powinienem wtedy móc chodzić normalnie. O nie, jednak nie. Minimalnie mi zabrakło. No dobra, nie kombinuję. Idę z siebie tutaj wyrzucić te kawałki. Ile my tutaj zrobimy tego płotu? Niewiele, jeżeli dobrze pamiętam. A no, 3 kawałki zrobimy. Jakby nie patrzeć, dosyć dużą część wycięliśmy. Dobra, idę temu młodemu, zaniosę tą włócznię. Studnię na przykład bym tu postawił, albo gdzieś tu. Spoko by było dać. Masz, tylko kolegów nie zabij.
48 reputacja. Cholera, młody mi więcej dał reputacji niż ten kowal. Widać, młody ma gdzieś tam wtyki. Mam nadzieję, że w przyszłości nie będzie jakimś wodzem lokalnego gangu. Kurde, ale tutaj ten pniak to taki gruby, nieźle. Kłoda kłodzie nierówna, bym powiedział. Dobra. Muszę coś wyrzucić, żeby nie być przeciążonym przy tym 16. Patyki czy coś może mam przy sobie. O. Szybciej mnie przeciążyło niż myślałem. Patyki ważą. No trochę ważą. Pióro. No tak poza tym to nic więcej chyba. Żelazna włócznia. No nawet nie wiedziałem, że mam taką rzecz. Dobra. Weź to na razie tutaj rzuć te patyki. Albo przenieść do wierzchowca. Nie jestem zbyt daleko. <clears throat> Wszystko. Dobra. Już mogłem się tam włócznię mu wrzucić, ale zobaczymy. Kurde, gdzie to jest to drzewo, co trzeba uderzyć? Znaczy, a, ty tam wleź, tam łazisz, okej. Dobry koń. Dobra. Można ściąć od razu. Bo i tak widzę, że będę musiał ściąć te drzewa, bo mi nie starczy. Coś trafić nie mogę. Tak, kilofy.
Wow! Ale mnie podrzuciło. A akurat teraz słyszę, że się ten twierdza krzyżowiec złączyła. Potężny pniak. Fakt, że na pustyni nie jesteśmy. Więc może niekoniecznie muzyka pasuje, ale dobra, już niech leci. Z tamtej strony trochę podetnę te drzewa. Zobaczmy, czy starczy na wykończenie tego kawałka. Nie, niestety nie starczy. Zabraknie nam trochę. 4 sztuki. No i dobra, i trzeba dociągnąć tutaj do końca. O! O! Ja to widzę, nawet nie spadło. <laughs> Drzewo jedno. No, kolejny mega klon. Kurde, rozumiem, jakby to był dąb, ale klon taki wielki? Może i takie rosną. Aczkolwiek klon to mi się kojarzy z takimi cieńszymi drzewami. W ogóle ciekawe, czy są tu inne drzewa. Zaraz, nie, no są, bo widzę. To brzoza jest chyba ta biała. Zaraz podejdę, to zobaczymy. A jak zetnę więcej drzew, to najwyżej będą... O, dobrze mówiłem. Będą na przyszłość. Siekiera zaraz nam się zepsuje. O, nawet dwa naraz od razu się udało.
No dobra, już przesadziliśmy trochę. Zaraz będę się czołgał. Jesteśmy przeciążeni. No i dobra. Ciągniemy sobie teraz tą palisadę do końca. No nie wiem, czy nie będę musiał zrobić tu przełamania. Bo chyba tak prosto do tego to ja nie dociągnę. No na pewno nie. Już widzę, że nie da rady. No kurde, nawet problem jest tutaj. Tu musiałem... Aha, bo to jest ten. Dobra. To powiedzmy gdzieś dotąd. Trochę tutaj źle, bo wyjdzie na to, że ona będzie w takim miejscu, że przeskoczyć można by było nad nią. To jest wyższy teren mocno. No ale to miało sensu, bo to nawet jak tu bym postawił. A dobra, już nie będzie tak. Już nikt nas nie będzie atakować, a nawet jakby ktoś nas atakował, to raczej by nie przeskakiwał tak nad płotem. O. O, ale tu będzie to śmiesznie wyglądać. No chociaż trochę zawsze ten płot się podniósł. Ta palisada, ale spróbuję ja osobiście zaraz przeskoczyć. Czy da radę? O, akurat na trzy kawałki. No, w sumie jakby się tak rozpędził. O, nie dam rady jednak. Chociaż na ten kawałek spróbuję. O, w tą stronę da radę. Ale długa musi być ta palisada, bo wchodzi w ziemię, a czasami w grze powoduje coś takiego, że wiecie, że <laughs> wiszą te kawałki. To twórca nie załował i widocznie w ziemię ją mocno wepchnął. Tu jeszcze jakieś drzewo zostało. Dobra. Dobra, zmienimy może muzyczkę, bo za bardzo arabska leci.
Że nie tyle arabska za bardzo, to za bardzo pustynna. A, w ogóle to mi się tutaj ten obrócił płot na tą stronę. Kurczę. No teraz nie zwróciłem uwagi przy budowie tamtego, w którą stronę on jest zwrócony. A, kurczę. Na zewnątrz trzyma, przecież nie tak powinno być. Dobra, to tutaj to zniszczę. Ten kawałek. I zbuduję odwrotnie. A tam coś zbudowałem, to już je zostawię. Co dopiero teraz zobaczyłem. Dobra, jeszcze raz. Dobra, zróbmy ten kawałek i wtedy będę coś tu kombinował dalej. No i dobra, teraz to wzmocnienie jest z dobrej strony. Tam może kiedyś przebuduję, albo przy okazji przebudowywania wioski. O, chyba będę musiał zaraz iść i tak po siekierę. Albo zaraz weźmiemy najwyżej ze składu. O, już mnie przeciąża. O, starczy jeszcze na dwa uderzenia, czy nie? Może się nie machnąć teraz. Dobra, bo zaraz będę nie mógł się poruszać. Bo będę znowu z prędkością ślimaka się przemieszczać. No to chyba cokolwiek uderzy i ona się posypie, ta siekiera. Dobra. Dobra, mamy. Zaraz zajdzie się zobaczyć na magazyn, ile jest tam kłody.
Ja chyba tam zostawiłem jakąś kłodę. Zdaje mi się, że leży. Dobra. Dobra, do środka. Muszę pamiętać, żeby wejść. Uda nam się tutaj dopiąć. Tak, uda nam się, dobra. O. Myślę, że nie będzie źle. O, i elegancko tutaj. Nie ma żadnej dziury. O, dobra. A, czekaj, koniu, jedziemy do magazynu w takim razie. No dobra, tą siekierę to nie wiem, w ziemię uderzę, żeby już się zniszczyła. O, oczywiście teraz <laughs> nie mógł trafić. No nic. Zobaczmy, może zetnę drzewo. O. O, i poszło. Dobra. O, tu jeszcze jakaś kłoda się ostała. W sumie tak jakbym się rozejrzał, to może i bym więcej niż jedną znalazł. O, tu jeszcze dwie nawet. O, i tam jeszcze. No, trochę ich pomijałem. Dobra, kłoda, kłoda. O, to nawet taką dużą ominąłem. O kurde, to nawet na cały kawałek tego mi starczy. Oj, aha, tam ściąłem przed chwilą, dobra. O, będzie trzeba to poprawić. A, to dziś przy okazji poprawię. Przy okazji jakiejś rozbudowy czy coś. Bo myślę, że jak będę budował i znowu będę chciał domki, to je gdzieś tutaj zawinę. No. Równy ten teren. O, przydałoby się właśnie coś do prostowania terenu. A, młotek mam, bo to mi dał ten gościu, więc okej. Siekierę tylko potrzebuję, żeby mieć w razie czego. Zaraz dzieciaka rozjadę. O, będzie można niedługo chyba się iść kłaść spać, bo tu widzę już z pola schodzą ludzie. Człowiek se stoi, widzę w tym. W magazynie. Miskę to mógłbym posprzedawać nawet. Takiej ilości mam. Dobra. Kłody mieliśmy, zobaczcie. Nie tu gdzie trzeba, patrzę. To chyba to będzie. Deska jest, kłoda. Wow, 700 coś. No dobra, to potrzebuję konia, żeby do mnie podeszedł.
Siekiera, ładna. Jedna sztuka poproszę. Kilofy i tego wszystkiego też sporo mam. Widocznie teraz dużo rzadziej dużo mniej to zużywają. Wcześniej mi się wydawało, że szybciej to schodziło te narzędzia, a teraz to widzę, że leżą i leżą na tym magazynie. Dobra, kłody. Myślę, że jak setkę weźmiemy, to starczy. Przerzucę trochę na konia. <clears throat> Oj, dobra. Jesteśmy na miejscu. Tylko teraz tak siąść, żeby jak najwięcej sięgać na początek. W sumie to mogłoby to być wejście, ale... Tutaj na konia przerzucę. Powiedzmy, ile tam? <laughs> 200 kilo na konia. O, mogę się poruszać. Dobra. Daj koń kłodę. Wadze 30, to będę mógł iść. No. Powiedzmy, że będę mógł pełznąć. Zwolnione <laughs> tempo. Dobra. Wow. I mamy otoczoną wioskę. Akurat w sam raz, bo się noc zaczyna. Lecimy się wyspać. O, niestety panowie będziecie musieli przejść naokoło. Przy okazji tutaj to też zrobię. O, koniec przeciążony, to ściągnijmy trochę z niego kłody i weźmy je do kieszeni i oczywiście wtedy koń nie będzie przeciążony. O, chyba nie mogę tak przenieść do postaci. Mogę, no. I magicznie koń już nie jest obciążony. Co z tego, że mam <laughs> mnie ma na sobie ja ważę teraz TT, ale co tam. W Arku bodajże było coś takiego, że gra jakoś to tak obliczała i wyłapywała to. Więc nie można było tego w ten sposób zrobić. Dobra. A to tutaj odkładam.
No i dobra, ja zbieram się w grze do spania. My prawdopodobnie zobaczymy się przy okazji kolejnej aktualizacji, która ma dodać ziołolecznictwo chyba. No ogólnie ma się skupiać na ogólnie ziołach i tak dalej. Postaram się do tego czasu też dobić te 1700 chyba, czy tam 17 tysięcy. Zaraz zobaczę. Nie, 13 tysięcy reputacji po to, żeby populację móc zwiększyć, jeżeli zdążę, bo może być tak, że nie wiem, dzieci się jakieś urodzą i tak mi zablokują ten limit. No, dzieci mamy sporo. No nic, tak więc to tyle w tym odcinku. My się widzimy przy okazji następnej aktualizacji. A to tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko!